No siema, jeszcze chwila. Pytają niektórzy, kiedy live. Myślę, że w piątek można by zrobić live'a w tego 31 Sylwestra. Tylko dajcie znaka, o której godzinie w komentarzach. No bo wiadomo, Sylwester to ludzie tam gdzieś wychodzą, nie wychodzą, niektórzy siedzą w domu i tak dalej. Chcą spędzić jakoś czas, jak w święta też tak jakoś tak, nie, po swojemu. No ale są pytania, kiedy live, kiedy live. No myślałbym w piątek zrobić właśnie 31, tylko nie wiem, o której godzinie. Tak myślę, nie wiem. Wolałbym w godzinach wieczornych jakoś, ale napiszcie, jakie godziny najlepiej dla was, żeby zrobić tego live'a, czy w ogóle chcecie tego live'a, też napiszcie. To tak na szybkiego. No to cześć. A! Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Bo ja o to nie żebram dawno już, ale to trzeba, widzę, żebrać. No, chociaż i tak mi tych subskrypcji przybywa, dzięki. Ale przypominam co niektórym, żeby subskrybowali, lajkowali i udostępniali. No to tymczasem. Live 31 w piątek. Dajcie znać, o której. Siema.